Katarzyna Nowocin-Kowalczyk. Poranek. Dzień dobry, kochanie. Uśmiech widzę z rana. Dla ciebie śniadanie. Też jestem wyspana. Było w nocy cudnie. Proszę, z mlekiem kawa. Było tak nierządnie. Czy to sen, czy jawa? Dzień dobry, kochanie. Jajecznicę lubisz. To twe całowanie. Lubię, gdy to robisz. Dzień dobry, najdroższy. Chlebek i masełko. Byłeś tak drapieżczy. Proszę, powidełko. Czuły taki byłeś. Smacznego, kochanie. Tak mnie tuliłeś. To twe przytulanie. Do nieba zabrałeś. Uwielbiam być z tobą. I ty też to miałeś. Kochamy być z sobą. Dzień dobry, kochanie. Jak dobrze, że jesteś. Dobrze jeść śniadanie, gdy obok mnie jesteś.